Co ty z tym alkoholem? Ty masz jakieś potrzeby, przepraszam bardzo? Chociaż w sumie już ciebie tak męczę i maltretuję, że ty, ty chyba naprawdę <laughs> potrzebujesz, chłopie, urlopu porządnego. Hej wszystkim, z tej strony Diya i witam was w kolejnym odcinku z Akinatora. Dzisiaj robimy sobie wersję wakacje edition, mamy środek wakacji, w sumie już tak trzy czwarte wakacji, chyba że ktoś jest studentem, no to dwie trzecie wakacji, także tak. Anyway, robimy sobie taką wakację edition z Akinatorem i dzisiaj będziemy odgadywać tak. Delfina z Minecraft, żółwia z Minecraft, papugę z Minecraft. Jeżeli chodzi o popkulturę, to tutaj wejdą nam Fineasz, Ferb i Pepe. Oprócz tego wejdą nam Ariel, Stitch i uwaga, uwaga, coś, co wszyscy chcieli i nikt tego nie prosił, Dora the Explorer. Nigdy nie oglądałam tej bajki, ale Dora the Explorer to jest to, co jest potrzebne w Akinatorze. I jeszcze szybkie info, takie naprawdę bardzo szybkie. Kolejna edycja Akinatora to będzie edycja VTuber i edycja Halloween, więc jak macie jakieś propozycje związane i z Minecraftem, i z popkulturą, to śmiało piszcie. No i też piszcie nazwy VTuberek, które chcielibyście zobaczyć w tej serii. Niezależnie czy są to Polki, czy są to zagraniczne, piszcie wszystko, co wiecie. Ja z chęcią to przygarnę, bo szukanie pomysłów do Akinatora czasami jest naprawdę czasochłonne, co by wam tu wymyślić, żeby Akinator odgadywał i żeby było to fajne, tematyczne i trzymało się kupy. Już po szybkim info, lecimy z delfinem. Czy twoja postać jest youtuberem? Nie. Czy twoja postać żyje w twoim kraju? Nie. Czy twoja postać naprawdę istniała? Nie. Czy twoja postać ma włosy? Nie. Czy twoja postać chodzi na dwóch nogach? Nie. Czy twoja postać ma oboje oczu? Tak. Czy twoja postać jest najsłabsza ze swojego gatunku? Nie. Czy twoja postać ma głowę zwierzęcia? No jakby nie patrzeć. Czy twoja postać ma kocie uszy? Delfin z kocimi uszami? Nie. <laughs> Czy twoja postać jest psem? Nie. Czy twoja postać ma cztery nogi? Nie. Czy twoja postać pochodzi z gry komputerowej? Tak. Czy twoja postać pochodzi z gry horroru? Nie. Czy twoja postać żyje w wodzie? Oczywiście, że tak. Czy twoja postać pochodzi z gry Brawl Stars? Nie. Czy twoja postać ma obecnie ponad trzydzieści lat? Nie. Czy twoja postać ma klaustrofobię? Eee, chyba nie, aczkolwiek tak szybko padają, więc może i mają. Czy twoja postać jest umięśniona? Nie. Czy twoja postać jest mała? Nie. Czy twoja postać wygląda jak wąż? Nie. Czy twoja postać grała kiedykolwiek w klewę coś tam? Nie. Czy twoja postać jest związana z Minecraftem? Ależ oczywiście. Czy twoja postać mieszka w Krakowie? Nie. Czy twoja postać zmarła okrutną śmiercią? No jak w sumie się same duszą, to tak. Czy twoja postać używa łopaty?
Łopaty? Nie. Czy twoja postać ma osiem ramion? Nie. Kałamarnica? Nie. Kontynuować? Tak. Masz jedną szansę teraz, ostatnią, ostateczną. Czy twoja postać wykluła się z jajka? Nie. Czy twoja postać ma ogon? No tak. Czy twoja postać ma wielu subskrybentów? Nie. Czy twoja postać regularnie przeklina? Nie. Czy twoja postać ma tylko jedno oko? Nie. Czy twoja postać należy do gry League of Legends? Nie. Czy twoja postać potrafi latać? Nie. Czy twoja postać ma duże ciało? Nie. Czy jest rybą? No. I tu jest skomplikowane, bo delfin nie jest rybą, delfin jest ssakiem, no ale jest w kształcie ryby, więc o co teraz Akinatorowi chodzi? Ja chciałabym to dokładnie wiedzieć. Wezmę, nie wiem. Czy twoja postać jest goblinem? Nie. Czy twoja postać ma płetwy? Tak. Czy twoja postać ma, ma kwadratową głowę? No tak. Czy jest związana z kolorem żółtym? Nie. Czy twoja postać ma związek z gotowaniem? Nie. Czy twoja postać jest ochroniarzem? O to o mnie! Nie. Czy twoja postać jest różowa? Nie. Czy twoja postać ma łuski? Czy delfiny mają łuski? Czy delfiny mają łuski? Delfiny nie lubią samotności, dlatego żyją w stadach, które mogą liczyć nawet pięć tysięcy osobników. Skóra delfina jest bardzo gruba i zawiera mikroskopijne łuski, dzięki którym mogą bardzo szybko pływać. Niektóre delfiny potrafią pływać z prędkością kilometrów na godzinę, nie podali ile. To się dowiedzieliśmy o delfinach. Tak, mają łuski. Czy twoja postać gra w grze w firmie... Nie. Czy twoja postać jest rodzaju żeńskiego? Nie. Czy twoja postać pochodzi z firmy Mojang? Tak. E, czy twoja postać jest potworem? Nie. Czy twoja postać gra w Minecraft? Nie. Ryba? Nie. Nie, już ci nie daję szansy. Nie lubię cię. E, ryba Glow Squid. Mojej postaci nie ma na liście. No to wpisujemy delfin. Wyślij. Madagaskar, youtuberka, Netflix. Czyli nie ma. No to nie ma. Nie, nie będę ci podawać. Męcz się, aż ktoś się nad tobą zlituje. Czyli delfina nam nie odgadł. To lecimy teraz z żółwiem. Czy twoja postać jest dziewczyną? Nie. Czy twoja postać tworzy filmy na YouTube? Nie. Czy twoja postać jest prawdziwa? Nie. Czy twoja postać nosi spodnie? Nie. Czy twoja postać ma nogi? No ma chyba bardziej płetwy. We, weźmy tak, ale bo może takie, wiecie, tu ptaszki ma. Czy twoja postać pochodzi z gry horroru? Nie. Czy twoja postać ma głowę zwierzęcia? Tak. Czy twoja postać pochodzi z bajki? Nie. Czy twoja postać pochodzi z Brawl Stars? Nie. Czy twoja postać stoi na dwóch nogach? Nie. Czy twoja postać ma kocie uszy? Nie. Czy twoja postać jest psem? Nie. Co się tak krzywisz, chłopie? Czy twoja postać pochodzi z gry komputerowej? Tak. Czy jest związana z Minecraftem? Tak. Czy jest zła? Nie. Czy jest związana z mlekiem? Nie. Czy jest różowa? Nie. Czy jest artystą solowym? Nie. Czy ma kopyta? Nie. Czy jest biała? Nie. Czy ma coś zielonego? Tak. Czy gra w baseball? Nie. Czy dużo skacze? Nie. Czy mieszka w morzu? Tak. Czy nosi ludzkie ubrania? Nie. Czy żyje w wodzie? Tak. Żółw. No i żółwika zgadł. Pięknie.
Co się cieszysz? Delfina nie zgadłeś. Delfin był prostszy do odgadnięcia. No to lecimy teraz z papugą. Czy ma nogi? Tak. Czy pochodzi z horroru? Nie. Brawl Stars? Nie. Dawaj, dawaj. Czy ma głowę zwierzęcia? No jakby nie patrzeć. Czy twoja postać umie mówić? Tak. Czy nosi ubranie? Nie. Czy nosi buty? Nie. Czy jest psem? Nie. Czy pochodzi z bajki? Nie. Czy ma związek z kotami? Nie. Czy ma skrzydła? Tak. Czy zajmuje się nauczaniem? Nie. Czy ma związek ze smokami? Nie. Czy jest jakimś gatunkiem ptaka? Tak. Czy jest papugą? Tak. Czy twoja postać jest związana z narciarstwem alpejskim? Nie. Czy pochodzi z gry One Shot? Nie. Czy wielki uśmiech? Nie. Czy mieszka z tobą? Nie. Czy jest związana z Minecraftem? Tak. Czy pochodzi z firmy Mojang? Tak. Czy twoja postać mieszka w drzewie? Nie. Papuga. Oczywiście, że odgadł papugę. Moje gratulacje, ale ładna. No dobrze, no to lecimy teraz z popkulturą i będzie teraz Fineasz. Czy twoja postać jest dziewczyną? Nie. Czy twoja postać jest prawdziwa? Nie. Czy twoja postać chodzi na dwóch nogach? Tak. Czy twoja postać jest superbohaterem? Nie. Czy twoja postać ma samochód? Nie. Czy twoja postać pochodzi z legendy? Nie. Czy twoja postać ma włosy? Tak. Czy twoja postać pochodzi z Polski? Nie. Czy chodzi do szkoły? Nie, bo mają lato. Czy pochodzi z gry Brawl Stars? Nie. Czy jest zła? Nie. Czy posiada broń? Nie. Czy nosi spodnie? No definitywnie. Czy gra w Roblox? Nie. Czy twoja postać nosiła przez większość czasu czapkę? Nie. Czy twoja postać walczy? Nie. Czy jest dorosłym mężczyzną? Nie. Czy jest człowiekiem? Tak. Czy jest związana z F N A F? Nie. Czy pochodzi z gry Genshin? Nie. Eee, pochodzi z Fraczek's Mystery? Nie wiem co to. Czy pochodzi z gry komputerowej? Nie. Czy mieszka ze swoimi rodzicami? Tak. Czy ma ciemne włosy? Nie. Czy ma argentyńskie korzenie? Nie. Czy ma siostrę? Tak. Dzieciak. Nie, to nie jest dzieciak. Kontynuować? Tak, lecimy dalej. Czy ma siostrę? Ma siostrę. Czy walczy z bronią w obu rękach? Nie. Czy twoja postać jest artystą należącym do wytwórni Y G Entertainment? Nie. Czy ma włosy koloru blond? Nie. Czy twoja postać projektuje i konstruuje maszyny? Nie. Czy twoja postać ma brązowe włosy? Nie. Rude? Tak. Czy pochodzi z gry na telefon? Nie. Czy wzia- brała udział w drugiej wojnie światowej? Nie. Czy twoja postać lubi kaszki? Nic nie wiem na ten temat. Czy pracuje w Benie? Nie. Czy gra w Harrym Potterze? Nie. Czy twoja postać była komandorem? Nie. Czy ma starszą siostrę? Tak. Czy należy do rodziny królewskiej? Nie. Czy twoja postać pochodzi z serialu dla dzieci? Tak. Czy występuje w tytule filmu? Tak. Czy twoja postać jest związana z M B T? Nie wiem co to. Czy twoja postać ma zwierzę? Tak. Czy twoja postać zazwyczaj milczy? Nie.
Czy twoja postać gra w Manchesterze? Nie. Phineas Flynn. Pięknie. Za drugim razem ci się udało. Niech ci będzie. Zobaczymy, czy zgadnie Ferba. Czy twoja postać ma kształt zwierzęcia? Nie. Czy ma nogi? Tak. Czy twoja postać pochodzi z gry? Nie. Czy jest dziewczyną? Nie. Czy jest człowiekiem? Tak. Czy jest prawdziwa? Nie. Czy chodzi do szkoły? Nie. Czy ma samochód? Nie. Czy ma ciemne włosy? Nie. Czy twoja postać walczy? Nie. Czy jest młoda? Tak. Czy jest dzieckiem? Tak. Czy ma siostrę? Tak. Czy projektuje, konstruuje maszyny? Tak. Czy zazwyczaj milczy? Tak. Czy ma zielone włosy? Tak, on już wie. Czy zbudowała wehikuł czasu? Tak. Ferb Fletcher. Pięknie. No to teraz został nam Pepe. Czy twoja postać jest dziewczyną? Nie. Czy twoja postać jest prawdziwa? Nie. Czy chodzi na dwóch nogach? Czasami tak. Czy twoja postać ma głowę zwierzęcia? Tak. Czy ma właściciela? Tak. Czy występuje w tytule filmu? Nie. Czy jest szpiegiem? Tak. Czy ma wąsy? Nie. Czy spożywa alkohol? Nie. Czy prowadzi podwójne życie? Tak. Czy ma rywala? Ależ oczywiście. Pepe Pan Dziobak. Perfekcyjnie. W ogóle uwielbiam Pepe. Pepe to jest genialna postać. I ja napisałabym podanie oficjalne do Mojang, żeby dodali dziobaki. Nie wiem po co, nie wiem jaką by miały funkcję, ale come on, dziobaki. To są dziobaki. Dobra, lecimy sobie teraz z Ariel, z Małej Syrenki. Zobaczymy, którą w ogóle nam wyświetli. Czy wyświetli nam nową Ariel, czy oryginalną Ariel. Więc sprawdźmy, czy jest zwierzęciem? Nie. Czy mieszka ze swoją matką? Nie. Czy twoja postać jest dziewczyną? Tak. Czy twoja postać ma specjalne moce? Nie. Czy ma ciemne włosy? Nie. Czy ma włosy koloru blond? Nie. Czy nosi buty? Nie. Czy twoja postać jest różowa? Nie. Czy twoja postać jest słynnym podróżnikiem? Nie. Czy twoja postać ma włosy? Ależ oczywiście, że ma. Czy twoja postać żyje w wodzie? A połowicznie. E, czy twoja postać spożywa alkohol? Co ty z tym alkoholem? Ty masz jakieś potrzeby? Przepraszam bardzo. Chociaż w sumie już ciebie tak męczę i maltretuję, że ty, ty chyba naprawdę <laughs> potrzebujesz, chłopie, urlopu porządnego. Czy twoja postać jest syreną? Tak. Czy twoja postać spawa? Nie. Czy twoja postać jest związana z krabami? Tak. Czy twoja postać pochodzi z Poznania? Nie. Arielka. I dali tą Arielkę. No i super, tak. Teraz mamy Stitcha, a później będzie Dora the Explorer. Czy twoja postać ma głowę zwierzęcia? No niby tak. Czy twoja postać jest dziewczyną? Nie. Czy twoja postać ma właściciela? Tak. Czy twoja postać występuje w tytule filmu? Tak. Czy twoja postać ma pieprzyki? Nie. Czy twoja postać uczęszcza na zajęcia akrobacyjne? Nie. Czy twoja postać pochodzi z serii Might and Magic? Nie. Czy twoja postać miauczy? Nie. Czy twoja postać jest niebieska? Tak. Czy twoja postać ma związek ze złota, z lotami samochodowymi? Nie. Czy najlepszą przyjaciółką twojej postaci jest mała dziewczynka? Tak. Czy twoja postać mieszkała na Hawajach? Tak.
Stitch. Szybko zgadłeś. No dobra, no to została nam teraz tylko Dora the Explorer. Zagraj jeszcze raz. Czy twoja postać ma głowę zwierzęcia? Nie. Czemu ty się od tego zwierzęcia ciągle pytasz? Czy twoja postać jest rodzaju żeńskiego? Tak. Czy twoja postać potrafi latać? Nie. Od razu wam powiem, ja nic nie wiem o Dora the Explorer, tylko wiem, że istnieje. E, czy twoja postać jest człowiekiem? Tak. Czy twoja postać jest blond? Nie. Czy twoja postać ma specjalne moce? Chyba nie. Czy twoja postać ma czarne włosy? Tak, wydaje mi się, że ona miała czarne. Czy imię twojej postaci występuje w tytule filmu? Tak. Czy ma starszą siostrę? Nie mam zielonego pojęcia. Czy twoja postać pochodzi z gry The Idolmaster? Definitywnie nie. Czy pochodzi z bajki? Tak. Czy twoja postać jest związana z Platformą Obywatelską? Nie. Czy twoja postać jest dzieckiem? Tak. Czy twoja postać ma związek z kotami? Nie. Czy twoja postać ma siostrę? Nie wiem. Czy twoja postać jest mała? Tak. Czy twoja postać jest związana z roślinami? Nie. Czy twoja postać ma do czynienia z elektrycznością? Nie. Czy twoja postać spotkała obcych? Nie. Czy twoja postać ma czerwone oczy? Chyba nie. Czy twoja postać jest kapitanem? Nie. Czy twoja postać ma małpkę? Tak, wiem, że jakąś tam małpkę ma. Czy twoja postać jest odkrywcą? No Dora the Explora, tak? Czy stoi po stronie dobra? No chyba tak. Dora. Dora poznaje świat, Dora the Explora. Oczywiście Akinator zgadł za pierwszym razem, czyli w sumie dzisiaj tylko sfailował nam delfina. Także czyni progres chłopak, aczkolwiek widać, że już jest padnięty, już mu ten, ten wiecie, urlopy w głowie. Także myślę, że Akinator tutaj no nie dostanie spokoju, bo czeka nas jeszcze edycja VTuber i Halloween, więc um, studiuj, chłopie, studiuj, a w międzyczasie, kiedy on sobie studiuje, jak widać bardzo radośnie, to ja będę się z wami żegnać. Jeżeli film wam się spodobał, to zostawcie może mi jakąś łapkę w górę czy coś, a jeżeli jesteście tutaj nowi, to zachęcam was do zostawienia subskrypcji. Wbiliśmy już dziesięć koła, lecimy dalej po kolejne wyniki, także będzie bardzo fajnie, jeżeli tutaj dołączycie do tego community. No i co? I to byłoby tyle ode mnie. Trzymajcie się cieplutko i papatki!